Dzisiaj będziemy montować instalację do Hondy Accord 8 generacji. Samochód wyposażony jest w silnik 2.4 vtec o mocy 201 koni. Dodatkowo zamiast skrzyni manualnej znalazła się już tutaj skrzynia automatyczna. Cały proces montażu oczywiście Państwu przedstawię. Pomiar analizy spalin mam już wykonany. Samochód na wolnych obrotach ma, już Państwu przedstawiam. Oczywiście mamy wydruki. Mamy 2 ppm, jak chodzi o węglowodory, czyli HC, oraz 4% zawartości CO2. Jeżeli chodzi o czad, czyli CO, mamy 0. Jeżeli chodzi o podwyższone obroty, przy około 3000 obrotów, mamy 3 ppm, jak chodzi o węglowodory, 6,5% zawartości CO2 oraz 0% czadu. To oznacza, że auto jest w pełni sprawne i w takim pojeździe z całą pewnością można zamontować instalację gazową i na gazie również ten samochód będzie spełniał wszelkie normy. Oczywiście po montażu instalacji gazowej wykonamy powtórnie pomiary spalin i przedstawię to Państwu, jak to już później klaruje się na samej instalacji gazowej. Mając tyle miejsca pod klapką, możemy pokusić się o zamontowanie pełnego wlewu. Kolejna kwestia, jak już mamy ustalony wlew paliwa, to jest rozmiar butli. Na pozór bardzo prosta czynność. Mianowicie mierzymy szerokość wnęki. Oczywiście patrzymy na przetłoczenia. Tutaj są przetłoczenia, więc nie mierzymy w tym miejscu, tylko w najbardziej wypuklonych miejscach. Czyli w tym momencie mamy tutaj takie wzmocnienia podłogi, takie przetłoczenia po to, żeby wzmocnić tą blachę. Więc od tego miejsca do tego mamy 650, tak? Mamy 650, tu już mamy 630. Czyli wiadomo, że możemy zastosować zbiornik 630 albo 650. Nawet jeżeli byśmy chcieli przerobić podłogę, to udałoby nam się tutaj wsadzić butlę 680, tak patrzę.
Tak, tylko że tak jak mówiłem, to już wiąże się już delikatnie z przeróbką podłogi. Uważam, że gra nie warta świeczki. Dodatkowo należy uwzględnić również poziom. Jeżeli byśmy wzięli butlę o rozmiarze, proszę Państwa, 680, to do tego miejsca mamy 180 mm, czyli 680 na 180. A w tym miejscu mamy 220. Czyli lepiej i korzystniej wyjdzie zamontować butlę 630 na 220 bądź 225 w przypadku firmy Bormech. Kiedy już ustaliliśmy, jak będzie wyglądał wlew w tym samochodzie oraz jaki rozmiar zbiornika przyjdzie do tego samochodu, to kolejną kwestią jest ustalenie, jakie komponenty znajdą się bezpośrednio pod maską. Zdecydowałem w tym momencie, że najlepszym wyborem będzie na pewno filtr odstojnikowy Perfect Blue. Ma on naprawdę bardzo dobre właściwości filtracyjne. Następnie będzie to sterownik 324 OBD, który cały czas będzie monitorował oraz aktualizował w pamięci sterownika gazowego korekty podczas pracy na benzynie, jak i również na gazie. Dodatkowo będą to szybkie, wydajne wtryskiwacze Yeti. Tak one wyglądają. Zaraz jeszcze tutaj będzie kwestia, czy pójdzie listwa, czy pójdą pojedyncze. Aczkolwiek już teraz widzę, że miejsca mamy tutaj na tyle dużo, że ze spokojem możemy dać je w pojedyncze. Pojedyncze wtryskiwacze na krótkich wężykach na pewno będzie to po pierwsze estetyczniej, po drugie lepiej dla samochodu. Im szybciej dotrze gaz do tłoków, do komory spalania, tym lepiej. No i na końcu mamy jeszcze reduktor. Co prawda w tym samochodzie można by było pokusić się o reduktor dużo, dużo mniejszy, nie aż tak bardzo wydajny jak tutaj, co został zamówione. Założymy tutaj reduktor Magic. To jest czeski reduktor firmy HL Propan. Jego wydajność wynosi bodajże na dwóch kruczcach około 450 koni. My go puścimy na jednym kruczcu. Ma on wejście na ósemkę, także do butli też trzeba zamówić wielozawór z wyjściem na faro w rozmiarze 8.
Sprawdzimy, czy uda nam się tutaj umieścić wtryskiwacze jednak pojedynczo. W tym celu sobie po prostu przełożymy jeden wtryskiwacz. Widać, że nawet bardzo ładnie to siądzie. Tutaj będzie kolejny wtryskiwacz. O, tutaj kawałek wiązki. Trzeci wtryskiwacz. No tutaj będzie trochę ciężej ze względu na ten plastik. Zaraz to jeszcze zweryfikuję. Tutaj też nam bardzo ładnie wejdzie. No i jeszcze pozostaje tutaj w tym miejscu jeden wtryskiwacz. Tu będzie dosyć ciasno, aczkolwiek nie. Też ładnie podejdzie. Także pójdą jednak wtryskiwacze pojedynczo. Zanim jednak zamontujemy wtryskiwacze, należy przede wszystkim odmuchać wszelki kurz i brud, który tutaj zalega, ponieważ przystępujemy do kolejnej czynności, jakim jest demontaż kolektora ssącego. Jak Państwo widzą, kolektor mamy zdemontowany. Ok, mamy ponawiercane wszystko, mamy założone już wężyki, bo później by było ciężko je włożyć. Więc teraz będziemy musieli to wszystko z powrotem jakby złożyć, tak? Tylko że w odwrotnej kolejności, czyli najpierw pójdzie ta część, uszczelka, druga część kolektora, umyjemy jeszcze w międzyczasie przepustnicę i weźmiemy się następnie za montaż i lutowanie, tak? Bo najpierw musimy zamontować gdzieś sterownik, rozpruć wiązkę fabryczną, następnie poznajdować wszystkie sygnały, które potrzebujemy do instalacji, polutować, ładnie to zamaskować, ukryć. Będziemy starać się prowadzić jak najbardziej, jak najwięcej w miejscach fabrycznych, tak, żeby później, kiedy auto trafi do mechanika, nie było sytuacji, że tu jest fabryczna wiązka, a tu jeszcze idzie jakaś z boku wiązka gazowa i przeszkadza przy czynnościach związanych stricte mechanicznych. Wtryskiwacze mamy już założone. Sprawdzam, czy obudowa będzie tutaj ładnie nam siedzieć, czy tutaj nic nie pręży. No jak widać, tutaj nic nie pręży, tutaj na tą gumkę ładnie nam wejdzie, ominie to ładnie. I tak to mniej więcej będzie wyglądać. Ok, miejsce na sterownik już znalazłem, ale no trzeba jeszcze tutaj wiązkę podłączyć. Wiązkę mamy zasadniczo na ukończeniu. Wszystkie te czarne pesze, które Państwu przed chwilą pokazywałem, zostały usunięte. Całą wiązkę robię w taśmie parcianej. Akurat to jest taśma parciana firmy Tesy. To są akurat przewody, które pójdą do wewnątrz kabiny. Tam należy je podłączyć. To jest m.in. OBD plus po kluczyku, jak i również sam przełącznik. Wtryskiwacze też już mamy połączone, mamy też zamontowany już reduktor na tym etapie.
Mamy też założony już filtr odstojnikowy, mamy założony też już map sensor. Pozostaje nam jeszcze tylko zrobić tutaj, polutować przewody przy zaworze gazowym. Zawór gazowy jeszcze oczywiście należy założyć. I tutaj mamy przewody od czujnika temperatury reduktora. Ja zawsze czujniki temperatury reduktora podłączam, nie lutuję, tylko staram się je podłączać za pomocą kostek hermetycznych. Zaraz Państwu pokażę, jak taką kostkę samodzielnie można zarobić. Ok, mamy takie przewody i teraz chcemy założyć wtyczkę hermetyczną. Na początku zakładamy takie gumki, już Państwu pokazuję. Takie gumeczki musimy założyć na przewód. Na jeden oraz na drugi. Następnie ściągnąć troszeczkę izolacji. Zarówno z jednego, jak i drugiego przewodu. Następnie miejsce, w którym zdjęliśmy otulinę, lekko zawijamy. Należy to przylutować. Lekko to zalutujemy, żeby nam nic nie działo. Odkładamy już lutownicę, bo nam nie będzie potrzebna. Teraz użyjemy takiej zaciskarki do tych konektorów. Bierzemy przewodzik. Tutaj ustawiamy, żeby do końca przewodu była gumka. Następnie wsuwamy to do środka z tą gumeczką. Zaciskamy i to mamy jeden konektor. Zarówno robimy tak drugi, analogicznie.
Mamy to ładnie zaciśnięte. Teraz bierzemy samą wtyczkę, patrzymy, w którą stronę mamy wycięcie i wsuwamy do środka. O, aż kliknie. Robimy to tak samo z drugim przewodem. Na końcu bierzemy zapinkę taką czerwoną. Patrzymy, jak tutaj jest wycięcie. I tą czerwoną zapinkę wsuwamy do środka i tak samo, aż kliknie. I już mamy gotową wtyczkę hermetyczną. Następnie tylko zostanie zaizolowanie tego przewodu też taśmą parcianą, żeby tutaj nic nie latało. I to jest skończony, gotowy, finalny produkt, jakim jest kompletna wtyczka hermetyczna, którą wystarczy wówczas tylko wpiąć do reduktora. I w przypadku, kiedy zaszłaby konieczność za kilka lat wymiany reduktora, to już nie trzeba gdzieś tam ciąć, lutować, bawić się z tym, tylko wystarczy odpiąć, zdemontować, włożyć nowy, zapiąć i mamy sprawę załatwioną. Wlew mamy tutaj zamocowany już, tak jak mówiłem, tutaj będzie pełen wlew. Klapka ze spokojem się ładnie zamyka. W niczym to nie przeszkadza, także wlew mamy tutaj też skończony. Tak to wygląda. Wlew jest na dosyć grubej blaszce, od spodu też jest wzmocnione blaszką. Całość jest zanitowana, także tutaj nic się nie będzie działo z tym. Otwór pod zbiornik mamy wywiercony oraz zakonserwowany za pomocą środka lakierniczego podkład epoksydowy. Zapewni to powłokę antykorozyjną i w tym miejscu, gdzie przechodzą śruby oraz kominek wentylacyjny, korozja nie będzie wyskakiwać. Miejsce kominka mamy dodatkowo uszczelnione za pomocą masy uszczelniającej na pędzel. Stosowana ona jest powszechnie w blacharstwie. Zapobiega dostawaniu się wody pomiędzy kominkiem plastikowym a nadwoziem, które jest wykonane, wiadomo, że z metalu. Oczywiście w pierwszej kolejności tutaj od spodu również było to wszystko zabezpieczone podkładem epoksydowym, a na końcu dopiero tą masą uszczelniającą na pędzel.
Przewody przy zbiorniku mamy przykręcone, zarówno przewód tankowania, przewód wypływu gazu, to jest właśnie ten tutaj przewód. To jest przewód wypływu gazu, przewód tankowania. Mamy wskaźnik tech level, zawór otwierający, cewkę otwierającą zawór wypływu gazu. Mamy wszystko zamocowane. I teraz tylko należy sprawdzić szczelność. Zaraz to sprawdzimy zarówno za pomocą piszczałki, jak i za pomocą pianki. Mamy tutaj już urządzenie do sprawdzania szczelności. Auto zostało zatankowane gazem do pełna, więc teraz możemy tutaj posprawdzać, czy przy przewodach nie ma, wszystko jest szczelne, czy nic się tutaj nie ulatnia. Gaz jest cięższy, więc zawsze lepiej sobie tutaj sprawdzać od dołu. Jeżeli coś by było być nie tak, to zaraz by to oczywiście piszczało nam. Jak widzimy, wszystko jest w porządku, nie ma żadnych nieszczelności. Możemy dodatkowo oczywiście to sprawdzić jeszcze za pomocą pianki. Jednym ze sposobów, jeżeli już sprawdziliśmy za pomocą miernika, czy nie mamy nieszczelności, to jest jeszcze dodatkowo sprawdzenie za pomocą pianki. Ja używam sprawdzonej pianki firmy lpgtech. Działa on w każdej pozycji. Bardzo fajnie ta piana się utrzymuje, taka gęsta. Jeżeli byłyby jakieś nieszczelności, zaraz by były bąbelki by się robiły. Niestety nie pokażę Państwu, jak one się robią, ponieważ robimy tak, żeby wszystko było szczelne. Jak widzimy, nic się nie dzieje. Pianka utrzymuje się w jednolitej konsystencji. To znaczy, że tutaj mamy wszystko szczelne. Ta pianka nie zostawia żadnych śladów, nie brudzi, nie tłuszczy. Z czasem i tak zaniknie. Właściwie to można przedmuchać sprężonym powietrzem i dosłownie parę chwil i tej pianki nie ma.
Na samym końcu umieszczamy koło zapasowe klienta w pokrowcu, które oczywiście dostarczamy przy każdym montażu. I pokrowiec oczywiście jest mocny, solidny, markowy, z logiem firmy lpgtech. Wszystkie elementy z pojazdu, które były w bagażniku, w miejscu koła zapasowego, mamy umiejscowione już w pokrowcu. Pokrowiec mamy schowany w samochodzie. Także tylna część samochodu jest w pełni zakończona. Przy montażu gazu zalecamy oczywiście wymianę świec. Taką usługę również można u nas wykonać. W tym przypadku, jak widać, świece dawno nie były wymieniane i żeby uniknąć wszelkich problemów zaraz po montażu gazu, zalecamy wymianę świec na nowe, oryginalne, zgodnie z zaleceniem producenta. Istotne przy wymianie świec jest również odpowiednie ich dokręcenie. Używamy klucza dynamometrycznego, który posiada wszelkie certyfikaty i atesty. Ustawiamy klucz odpowiednio według zaleceń producenta i wtedy mamy pewność i gwarancję, że świece są odpowiednio dokręcone. Oczywiście też istotne jest to, żeby nie szarpać kluczem, bo wtedy przekroczymy moment, tylko delikatnie ciągniemy i odpuszczamy, kiedy kliknie. I tak robimy 4 razy. Montaż instalacji mamy zakończony, mamy wymienione również świece, sprawdzoną szczelność. W takim układzie przystępujemy do kalibracji instalacji gazowej na drodze w różnych obciążeniach z użyciem sondy szerokopasmowej firmy Innovate LC2. Centralka została umieszczona wedle życzenia klienta. Jak widzimy, auto zostało w pełni wystrojone na korekty, zarówno w open loopie AFR się zgadza, jak i na korektach wszystko się zgadza. Także ostatnim elementem jest tylko i wyłącznie sprawdzenie analizy spalin. Pomiar analizy spalin na gazie mamy wykonany. Na wolnych obrotach, czyli przy 800 obrotów, mamy zawartość CO2 na poziomie 1,1% i HC na poziomie 1 ppm. Na wyższych obrotach przy 2880 mamy 5,4% CO2 i 4 ppm, jak chodzi o węglowodary. CO zarówno na jednym, jak i na drugim paliwie nie wykazało nic. Także mamy do czynienia z w pełni sprawnym samochodem, który spełnia wszelkie normy emisji spalin zarówno na benzynie, jak i na gazie. Wszelkie zainteresowane osoby instalacją gazową zapraszam do kontaktu. Dziękuję za uwagę i to wszystko w tym materiale.